Lubicie jeździć motocyklem nocą? Wiadomo, ja też. Puste ulice, światła miasta. No ale co z widocznością i bezpieczeństwem? Łapcie kilka wskazówek. Krótkie światła w moto oświetlają gdzieś na 12 metrów. Długie, jak sami wiecie, niewiele więcej. Dlatego nocna jazda powinna być mniej dynamiczna. Przy 100 km na godzinę pokonujemy 27 metrów na sekundę. Co jeśli pojawi się przed nami przeszkoda? Dziura, gałąź, zachwiany pieszy? Zwolnijmy i nie oślepiajmy długimi innych kierowców. O tym, że lampy powinny być czyste, chyba nie muszę wspominać. Unikajcie przebywania w martwych punktach na drodze. Kierowcy samochodów w nocy mogą być bardziej nieostrożni i mogą nie spodziewać się Was na drodze. Jeśli macie telefon na uchwycie na kierownicy, obniżcie jego jasność. Niech Was nie rozprasza. A taki ekran rozjaśniony na maksa może też na chwilę oślepić. Serio. Zadbajcie o strój. Czarny komplet na moto wygląda ekstra i można poczuć się jak Batman albo Batgirl, ale znacząco pogarszamy swoją widoczność, szczególnie w słabych warunkach pogodowych. Dobrze byłoby mieć jakieś elementy odblaskowe na odzieży, a ogólnie kamizelka odblaskowa to też żaden wstyd. Wizjer. Po pierwsze, niech będzie czysty. Zwróćcie też uwagę, o ile jeździcie w czarnej szybie, czy posiada homologację, bo jak nie, to może być mandacik. A poza tym, nocą jednak lepiej mieć przeźroczysty wizjer. Obserwujcie cały czas drogę i unikajcie patrzenia na światła samochodów, które też mogą oślepić na kilka sekund. Generalnie zachowajcie szczególną ostrożność, zresztą jak zawsze.